Cześć, ja jestem Julka, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym opowiem Wam o książkach, które sprawiły, że byłam wściekła. Tylko to nie dlatego, że te książki były <laughs> słabe, tylko dlatego, że były po prostu takie dobre i takie emocje we mnie wywołały. No i pierwszą książką będą Miedziaki, czyli książka, którą skończyłam dosłownie kilka dni temu. Książka wstrząsająca, książka sprawiająca, że byłam tak wściekła, że już nie pamiętam, kiedy byłam ostatnio tak wściekła, czytając jakąś książkę. Książka opowiadająca o zakładzie poprawczym Miedziaków, który ogólnie kiedyś istniał, do którego trafiają chłopcy kolorowi i biali. Oczywiście są rozdzielani, kolorowi mają gorzej, mieszkają z kolorowymi, biali mają trochę lepiej, mieszkają z białymi. No i tam trafia nasz bardzo ambitny, kolorowy chłopiec, główny bohater, który zaczął studia, z biegiem okoliczności takim dosyć, naprawdę takim <laughs> randomowym, trafia właśnie do Miedziaka, no i w tym Miedziaku no, dzieją się naprawdę straszne rzeczy. Przemoc, jakakolwiek Wam przychodzi do głowy, to tam na pewno ma miejsce. Bardzo wstrząsające opisy tych kar, jakie były wymierzane dla tych dzieci. Ogólnie da się wyjść z Miedziaka, ale nie każdy z niego wyszedł. Niektórzy skończyli na bezimiennym w sumie cmentarzu. Oczywiście nikt o tym nie wiedział, bo nikogo o tym nie informowano, wiadomo. Także no, bardzo wstrząsająca książka. Zakończenie bardzo zaskakujące jak dla mnie, ja się go kompletnie nie spodziewałam. I co? I na pewno warta poznania, tylko trzeba po prostu przyszykować się na to, że to nie jest łatwa książka, że to jest książka faktycznie, która może tą wściekłość wywołać, a wręcz taką bezradność. I oczywiście książka 18+ to na pewno. Kolejną książką będzie Mroczna Kołysanka, czyli książka opowiadająca o świecie, w którym jest bezdzietność. Ciężko jest mieć dziecko, w zasadzie nikt praktycznie już nie ma dzieci tak naturalnie. Żeby mieć dziecko, przeważnie trzeba się poddać, kobieta musi się poddać takiemu procesowi indukcji, z tego co kojarzę. I tak, i ta indukcja często zabija te kobiety, totalnie rozwala organizm, bo tam jest faszerowane się jest różnymi lekami i oczywiście kiedy już to dziecko mamy, to też nie ma 100% pewności, że to dziecko u nas zostanie, bo mamy tam taką komisję, która może zabrać nam to dziecko i ogólnie mamy tam jakiś próg punktów takich jakby ujemnych za różne przewinienia, typu na przykład dziecko 5 minut płakało, a osoba nie mogła go uspokoić na przykład, albo nie wiem, źle się trzymało główkę. No i ci ludzie są rozsiani po całym mieście, po całym takim zwykłym życiu, na przykład w sklepie może Was zobaczyć ta osoba, a Wy nawet nie wiecie, że to jest osoba, która Was aktualnie gdzieś tam sprawdza. No i jak się zbierze właśnie jakiś tam pułap tych punktów minusowych, no to to dziecko zostaje zabierane do takiego niby ośrodka właśnie dla tych dzieci.
I tutaj co było dla mnie wściekłe w tej książce, bo sam zamysł jest oczywiście wstrząsający, że no bo tam też kobiety są trochę zmuszane wręcz do tej indukcji, bardzo jest nacisk na te dzieci, każde dziecko jest jak na wagę złota traktowane. I to wszystko byłoby ok, gdyby nie to, że na przykład jeżeli jakaś kobieta się decydowała, że nie chce mieć tego dziecka, to ona była spychana dosłownie na margines. Ona nawet jeżeli wykonywała pracę 10 razy powiedzmy lepszą niż osoba, która się poddała indukcji, to i tak będzie zarabiała ta kobieta, która się nie poddała i nie chce się poddać tej indukcji mniej niż właśnie tamta, bo te osoby, które w ogóle nie chciały mieć dzieci, były spychane bardzo na margines, nawet nie mogły się o jakieś lepsze lokum ubiegać. Więc to, co mnie najbardziej wkurzyło w tej książce, to to, jak właśnie te kobiety, które no jednak no nie chciały po prostu mieć tych dzieci, jak one były traktowane. A druga sprawa, ta główna bohaterka, że brakowało mi tam właśnie takiej wściekłej bohaterki, która tą moją wściekłość by tam przelała do tej książki. A ta nasza główna bohaterka, no niestety właśnie do takich nie należała i ja cały czas czytałam i myślałam, że no dawaj, no dawaj, no zrób już to, już zrób coś w końcu z tym. A ona cały czas taka była dosyć bierna i to mnie bardzo wkurzało. I tak jak mówię, no jednak sam zamysł tego, że te kobiety no dosłownie trochę nie miały wyboru, bo no poniekąd miały ten wybór, ale co to jest za życie, kiedy nie możemy nawet się starać o lepsze mieszkanie, musimy mieszkać dosłownie w jakichś zawilgoconych mieszkaniach, rozpadających się z niebezpiecznymi sąsiadami, bo po prostu nie możemy sobie pozwolić na coś lepszego, mimo że na przykład dobrze zarabiamy albo mamy jakieś wysokie stanowisko, tylko dostajemy za nie grosze, bo nie chcemy mieć tych dzieci, więc to było naprawdę wkurzające. Dalej mamy Złe kobiety, książka, która może nie powiem, że byłam aż tak bardzo wściekła czytając ją, ale trochę byłam zła. To jest właściwie ilustrowana książka. Bardzo, bardzo fajna, bardzo fajnie ona jest wydana w ogóle. Jest bardzo też cieniutka, no i ona trochę opowiada nam te bajki z dzieciństwa, które my znamy z innej trochę perspektywy. I często mamy tam właśnie te kobiety, które zostały jako złe przedstawione w bajkach. No to mamy tutaj przybliżony trochę ich obraz, to dlaczego tak się stało, dlaczego one były takie złe w tych książkach i dlaczego w tych książkach właśnie były pokazane jako złe, a no nie do końca może takie były. No fajny zamysł na to, mi się podobało to, większość tych baśni mi się podobała, które tutaj zostały na nowo jakby opowiedziane. Więc naprawdę fajne, ale faktycznie trochę wkurzające to, że przedstawiona nam jest tylko jakby jeden rodzaj tych bajek z dzieciństwa, a faktycznie ich jest naprawdę wiele różnych innych odsłon tych bajek. Także to było naprawdę świetna ta książeczka była, tylko faktycznie no może było gdzieś tam wkurzenie, że historia, którą znamy z trochę innej perspektywy, okazuje się, że jak opowiemy ją z tej perspektywy tej złej kobiety, będzie całkowicie inna i być może nam bardziej będzie pasowała po prostu ta perspektywa. Następnie mamy Lekcja chemii i to jest książka dobra, naprawdę dobra. Ona mi się bardzo kojarzyła z Marią Curie, <laughs> kiedy jej słuchałam, bo główną bohaterką jest chemiczka, która Jest bardzo mądra, to też jest dosyć zabawna ogólnie książka. No i ta chemiczka pracuje właśnie tam w pewnym laboratorium, w pewnej firmie, tylko że ona jako kobieta oczywiście jest traktowana gorzej. Gorzej, mimo że jest naprawdę chyba najmądrzejsza ze wszystkich w tej firmie, to jest naprawdę traktowana <laughs> źle. I to mnie bardzo wkurzało. Też mi trochę, ja rozumiem, że ta książka miała mieć taki wydźwięk dosyć pozytywny, w takim sensie, że ona była dosyć zabawna. Ta główna bohaterka, mimo że ona była taka naprawdę przeinteligentna kobieta, to mam wrażenie, że tutaj trochę w książce te jej różne zachowania były takie dosyć głupiutkie, w sensie tak jakby ona, wiecie, poza tą nauką nic więcej nie widziała i tak jakby nie widziała trochę tych złych rzeczy, w sensie widziała je, ale nie tak jak ja bym chciała, żeby je widziała. W każdym razie tak, więc z tej, no to akurat mnie wkurzało w tej książce, że jednak, wiecie, mamy tutaj bardzo mądrą kobietę, która no mogłaby zwojować dosłownie świat, a niestety jest cały czas gdzieś spychana na bok przez facetów w tej firmie, przez to, że jest właśnie kobietą. No ona tutaj też zakłada swój program kulinarny w sumie, no i uczy gotować kobiety na całym tam świecie poprzez właśnie naukę chemii. Bardzo, bardzo fajna książka, bardzo ciekawa, tylko ten motyw właśnie, że ona jako kobieta naukowiec jest spychana tak dosłownie na margines przez to, że po prostu mężczyźni mają jakieś wbujałe ego i oni się czują lepiej od niej, to było naprawdę, naprawdę wkurzające. Ale poza tym książka świetna i absolutnie warta poznania. Następnie już ostatnią książką mamy i teraz tak, ja nie umiem wypowiedzieć tego nazwiska, nie ma opcji. To jest Kim, <laughs> urodzona w 1982. Ta książka była taka dla mnie po prostu, tak byłam zła czytając tą książkę, że ja tego nie potrafię opisać. Tutaj mamy głównie opowieść o kobiecie, znaczy ogólnie o Korei, z tego co pamiętam. I ta kobieta, ta główna bohaterka, ona... Tutaj mamy przedstawione w ogóle, często w ogóle w książkach azjatyckich takich tego typu, mamy przedstawione to, jak wygląda rynek pracy na przykład w Azji, jak to tam wygląda, jak tam jest ciężko naprawdę, jeżeli chodzi o taką dobrą pracę, że tam naprawdę ludzie muszą się dosłownie zarzynać, żeby mieć dobrą pracę. Mam wrażenie, że właśnie z tych książek, ja też nie znam oczywiście tego, jak tam jest tak naprawdę, ale z tych książek, które gdzieś tam czytałam, no to faktycznie ten rynek pracy tam jest bardzo przerażający jak dla mnie. No i tutaj mamy właśnie kobietę, która no mogłaby naprawdę mieć wysokie stanowisko w firmie, tylko że oczywiście tutaj też mężczyźni. Mężczyźni są najważniejsi, oni mogą mieć najwyższe stanowiska, kobiety są spychane na margines, Nawet jak kobieta jest gdzieś tam faktycznie no i wykształcona, i po prostu mądra, to tutaj w tej książce cały czas jest taki wydźwięk, że kobieta jedyne co ma robić, to zajmować się swoim mężem, swoim synem. Generalnie syn może zrobić z matką co chce, może ją nawet gdzieś tam uderzyć i tak dalej, bo to jest facet, on ma prawo do tego i tak dalej. To było tak wkurzające w tej książce, że po prostu nawet nie potrafię tego określić. Najgorsze były te sceny, kiedy tam było opisane, że na przykład w tej firmie, jak ta nasza główna bohaterka w sumie jeszcze tam chciała, że tak powiem, walczyć, w sensie być po prostu, mimo że właśnie jej tam za bardzo nie chcieli, no to na przykład nagrywali kobiety w toalecie bez ich zgody. No, były tam różne takie dziwne sytuacje i to było naprawdę wkurzające, że no, ona była naprawdę, ta babka też inteligentna, chciała gdzieś tam się piąć wyżej w tej zawodowej drabinie, a niestety nie mogła, no bo tutaj właśnie znowu mężczyźni ją gdzieś tam spychali, gdzieś ją degradowali cały czas. No i w pewnym momencie ta główna bohaterka popada w takie szaleństwo i to było naprawdę smutne, smutno się to czytało, no i było to po prostu bardzo, bardzo wkurzające, bardzo wkurzające to, że jednak są kobiety, które chciałyby, a nie mogą. Także co? Dużo tu było książek, właśnie dużo. No było tutaj kilka książek właśnie takich o kobietach, bo ten temat mnie najbardziej wkurza chyba w książkach, gdzie te kobiety są właśnie takie spychane gdzieś na samo dno w ogóle drabiny społecznej, w sensie już nawet nie chodzi mi o drabinę zawodową, tylko społecznej, po prostu często te kobiety są traktowane bardzo, bardzo źle. No to są takie książki, które dają faktycznie do myślenia, dają nam do myślenia to, jak my mimo wszystko w Europie mamy powiedzmy dobrze, bo jednak no możemy pracować, możemy się gdzieś tam piąć, faktycznie często gdzieś tam kobiety spotyka niestety niesprawiedliwość ze strony mężczyzn, no ale to jednak jest, mamy wrażenie, że taka dosyć duża wyrwa pomiędzy nami, a właśnie na przykład krajem azjatyckim. Także co? To już było wszystko w tym filmie. Dajcie mi znać w komentarzu, czy znacie jakieś książki takie, które sprawiają, że jest się wściekłym podczas ich czytania, że jest się wściekłym po zakończeniu ich czytania, że sam tytuł może sprawiać, że jest się wściekłym. Ja sobie bardzo chętnie te książki przeczytam i co? I mam nadzieję, że film Wam się podobał i że widzimy się w następnym. Cześć!